Zapraszam do mojego teatrzyku. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. I jest wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma. W teatrzyku wystąpili kotek, osiołek i mróweczka. Kura samograjka, drzewo z jabłuszkami, wieloryb stary, łososie w sosie, tresowane szczury, słoń.